Dzień dobry w Wigilię. Szukamy karteczek z podpowiedziami. Znów mama.
Pierwsza była w kalendarzu Laury, później tu przyszliśmy, a teraz jest
No, przeczytaj, Mikołajku.
tam, gdzie mamy zapasy. Ale czego?
No, musicie szukać.
Aha.
<laughs> Do spiżarki. I mają taką drobnostkę schowaną. No, prezentów na razie nie ma wigilijnych. Tu tatuś taki świąteczny. Pierwszy raz cię widzę w piżamie.
No ja siebie też.
<laughs>
Mamy kolejną. Teraz pierwszy raz.
No.
Tam, gdzie boksujemy. Tam, gdzie boksujemy.
Tam, gdzie boksujemy.
Jest. Jest. Nasza pomoc.
Też mam piżamkę. Kapciusia. I patrzcie, jest odrobinka śnieżku.
Nie. Nie wiem.
Proszę troszkę.
A to jest dla Kacpra?
Nie, to jest dla ciebie.
A gdzie dla Kacpra?
Dla ciebie i dla Mikołaj, dla Nikodemka.
A dla mnie?
I jeszcze to macie. To są...
Jaki fajny! Kto to mi kupił?
To,
Tata.
Dla mnie jest co?
to masz, otwórz sobie.
Dziękuję.
To są poszewki na poduszki z Grinchem dla was.
No powiem ci, że jak zobaczyłem, to musiałem.
No tak. Tu się robi przemeblowanko, bo tu nie rozłożymy stołu, bo jest choinka, więc musimy zamienić miejscami na Wigilię. Chociaż mieliśmy też takie ustawienie i... Ale wolę to chyba, gdzie ta sofa jest tu.
Telewizor się wydaje większy.
<laughs> Sofa jest tu i tu jest telewizor, a z tyłu jest stół. No ale teraz musimy wymienić. No i tutaj smażę sobie rybkę. Później włożę do piekarnika i będzie gotowa. A reszta dań, że tak powiem, przyjdzie. Ja jestem odpowiedzialna tylko za rybkę bez ości dla dzieciaków w tym roku. Proszę bardzo, puszczę teraz Dankę, czyli robota, żeby umył tutaj podłogę. Wojtek odkurza zakamarki, które są odkurzane raz na długi czas. <laughs> I będziemy rozkładać stół i nakrywać. Robimy z Laurą pakiety szczęścia. Znaczy owijamy folię aluminiową pakiet łuska i grosik. I to tak na szczęście wszystkim rozdamy do portfela. Mikuś, dobry pomysł? Laura zawija ładnie. I ja opłatek. Ulubiona przekąska. Bardzo ładnie, super.
No słuchajcie, jesteśmy chyba gotowi, jest trzynasta, więc ja się ogarnę. Dzieci wysłałam do babci. I, o, jeszcze szklanki na kompot. Spójrzcie tu, na szybko zrobiłam yy, sobie świecę wczoraj, bo tak szewc bez butów chodzi. Tu jeszcze będą pierniczki Kamilka zrobiła z imionami, także taka, taka winietka. I dałam takie coś, żeby ożywić po prostu. Ale zobaczcie, ja robię świecę, ale i tak wspieramy, kupujemy z Caritasu e, świecę wigilijną e, co roku. No i tak to wygląda. Ja tu się już wzruszam, kolęd słucham, kolęda dla nieobecnych, moja ukochana, i po prostu już ryczę. I Wigilia to jest taki czas rodzinny, ale też wzruszający. Doładowałam, nie wiem ile to tutaj postoi, bo jak Nikodem to zobaczy, to <laughs> może być wesoło. Okej, robię ostatnią zmywarkę i ogarniam się.
Cześć widzowie, dopiero u Mikołaja i Laury i Nikosia był Mikołaj. Zobaczcie, co im kupił.
Tak jak Grinch powiedział, właśnie do mnie przyszedł Mikołaj przed chwilą. Moja mama wklei, <laughs> wklei film o Mikołaju, bo go nagrało, nie wiem jakim cudem. Dostałem takie autko i Lambo. Jeszcze dostałem długopis trzy D. I tutaj mamy to.
Pierwszy dzień świąt, wróciliśmy z kościółka. I co, Laurusiu, dostałaś od świętego Mikołaja wczoraj znów?
Jajko.
Pokażesz ptasiora? To jest właśnie z tego jajka też jedna z niespodzianek. Kuleczki, bransoletka zakopane w piasku kinetycznym.
Gdzie?
Jestem przeszczęśliwa, no.
Byłby w woreczku przecież, a ja tu...
Klocuszek przybit. I zaraz się zbieramy na imprezkę.
Imprezka.
Ale musimy pokazać, Lauruś, ten drugi twój prezent. Gdzie masz aparat? Schowałaś już?
O, i to jest ten Laury drugi prezent. Zobaczcie, to jest taki aparacik termiczny.
Mikołaj Laura.
Nikoś tutaj ma. Pokaż, kochanie, to zdjęcie.
Tylko trochę tutaj się...
Laura.
O, może wam zademonstruję, jak to działa. To jest świetna rzecz.
Nawet gry są do grania.
Tu, tu wyświetla na kolorowo, ale drukuje na czarno-biało.
Można grać.
Mhm. Drukuje normalnie na takim papierze termicznym jak te, jak paragony. O. Fajne te wydruki wychodzą. Naprawdę super sprawa dla dzieciaków. Laura robi y, bransoletkę, a Mikuś robi śnieżki.
A ja się bawię. Nie, ja po prostu...
O, Nikosiowi się udało zdjęcie zrobić.
Mi się to podoba.
Nie, nie, musisz poczekać, musisz poczekać.
Ja to lubię, ale mama kup mi takie.
Piasek kinetyczny? No.
Różne kolory, bo...
Już mieliście, to było Armagedon
Jeszcze,
Bo tak to
był.
jeszcze piasek kinetyczny brakuje u ciebie w pokoju.
no.
A to jest prezent z Nikosia.
Babcia.
Kierownica. Pokaż się, Lauruś. Próbowaliśmy odwzorować kokardki świąteczne z TikToka. Średnio nam wyszło, ale później jej tu zrobiłam warkoczyki, o.
Jest pięknie.
Mama, mama, mama.
Warkoczyki i związałam. No nie wiem, czy się nie rozwali. Zbieramy się.
Mikołaj, nie boisz?
Nie, nie bałem się w kinie. To zgasimy?
Bo było bardzo ciemno i siostra też nie bała.
Zgasimy? Ja się nie bała. A ciebie nie było. Byłeś z mamą.
Siostra też się nie bała. Kochania. Laura, nie bałaś? Nie. Tata nie bał. Nie bał.
Tata też się nie bał.
A ty się boisz?
Tak.
Nie bój się, Nikoś.
Jeszcze nie.
Jeszcze się nie boisz.
Jeszcze.
A kiedy będziesz się bał?
A kiedy
Kiedy?
a babcią boim.
Z babcią się... Z babcią się będziesz bał?
Kiedyś z babcią.
Jak zgaszę światło, tak?
Nie!
Na
Miała metalurki, bo mama mi zrobiła.
Nie na razie.
Nie na razie. To na razie, pa!
Mama mi zrobiła.